Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na rozjechanie się. Postaram się nie zabić. Czekamy na niepozorniaka. Siema. Na medach kurna wyjechałem. To będzie kółko. Ta, to będzie to. Jechałem dwa razy w ligach na Arabii i dwa razy na medach urwałem koło, koło w kwalach. Dobra, to jest dobre. Mam się czym chwalić. Ja? Ćwiczyłem przed chwilą jeden dwadzieścia sześć osiem zrobiłem. Wiem, piętnaście minut jest dziewięć i na dworze byłem. Nie miałem czasu grać. No, na tym torze będzie, to będzie klucz do sukcesu. Yy, nie powinny, ja tam na fullach będę jechał w kwalach, znaczy w wyścigu. W sensie na, na kwale się nie opłaca zniżać, ale na wyścig to ja dam sobie tak dwadzieścia cztery dwa, bo ja zaczynam. Medy zarąbane. Zobaczymy, czy oddadzą w pierwszym sektorze. To się totalnie inaczej jedzie niż kurde na tych, na, na próbie czasowej. No nie, no rozwaliłem koło na tych ostatnich medach.
Jezus. Regularny jestem. Za każdym razem bęc na tych zasranych medach. <laughs> Idź pan. Dobra, idę na Z W. <laughs> Jezus Maria, jakie oni tu czas dali. jeden dwadzieścia. Dzieciek dał jeden dwadzieścia siedem dwieście. Po cholerę. Mówiłem, że te medy tu nie oddają. O, widzę, że Maćkowski profesjonalny, kierowca Aston Martina w Mercedesie. Co łeb. Nie, on jest w... on już nie jest w rezerwie. Bo tu powstawiali chłopaków do pierwszego składu niektórych. Ale dałem ciała, jak zwykle w kwalifikacjach. Patrzę! O! Na medach! O, tu dwójka to ryzykowny bieg. Na medach. O Jezus Maria. A ty na kierownicy jeździsz?
Nie na padzie.
A, to co, co innego. Miałeś pierwszy sektor gorszy o pół sekundy ode mnie, bo ja miałem trzydzieści dziewięć, to miałeś trzydzieści jeden cztery. I tu po, o, tu poleciałem, trochę dalej. Nie ma, ale to się nie opłaca. O, Komon jedzie, mój teammate chory.
Się jakimś cudem.
O, mój teammate jedzie, zobaczmy, bo jest chory w końcu. Wystartował, proszę państwa, Adam Małysz. J M L Common Żaba, może w tym wyścigu mnie nie rozwali. Ale on ciśnie. Widać, że te trzysta, S F tysiąc oddaje kierownica. Ciśnie, ciśnie, ciśnie. Rozwali się tutaj, a jednak nie. Ale słabo to przejeżdża, po prostu go tak laguje, kurna. Ale nie no, to amator to jest. O, nie trafia, on od... A po prostu mi go tak laguje, on po całym torze u mnie lata. No, słaby czas, o Boże. On ma taki pierwszy sektor jak ty, tylko.
Daje dopiero cztery. Boli.
Skąd wiesz?
No właśnie na dużo mamy. Nie mam tyle na nie.
Ja nie padnę, ja nie widzę takich rzeczy.
Nie, nie, no ale właśnie sama.
A no mam.
Coś za wyniku to mówię naprawdę boli.
Jezus Maria, trzeba być debilem.
Razem.
To trzeba być pajacem, żeby bolidu nie wybrać. Kurde, ale to są takie czasy, że ja bym mógł to zrobić. Tylko że oczywiście medy na start musiałem wybrać tradycyjnie. Szczerze tutaj w sumie medy softy oddadzą.
No, w sumie, tylko że to jest będzie z tyłu. To tu będzie walka. Nie walka. Tu będzie rozpierdol, a nie walka. Tak, pozytywnie.
<laughs> Dobra, i tak będę z tyłu, to mi medy oddadzą. Come on, jeden trzydzieści zero. What a time, what a time. What a legend. A Krzyżak, zobaczmy na Krzyżaka. Pierwszy sektor dość reprezentatywny. Oj, oj, chyba go tepnęło, bo ma niby pięćdziesiąt sekund, ale już prostą będzie kończył tą drugą. Oj, chyba, chyba synchro ma minutę, ale on będzie o czas. U mnie. Taki pseudo, bo, bo, mi nie, bo mi kilka sekund do niego, bo ma minutę dziesięć. Co? Jak minuta zero? Co się z jego timingiem dzieje? Co? Co, co tu się stało? Jezus Maria, ale to skacze. No bo może ja tego live'a skończę, szczęść Boże.